Witajcie ludzie! Dzisiaj kontynuujemy naszą małą przygodę. Mieliśmy skopać dupę dla korsarzy, czyli odwiedzić ich małą norkę. Dobra. Tutaj jest taki minus, że nie można brać całej ekipy, bo to jest taki po cichaczu jakby. Oni jeszcze nie wiedzą za bardzo, że my atakujemy. Więc będzie trzeba dobrze to zaplanować wszystko. Każdy się człowiek przyda, więc trzeba ostrożnie kroczyć. Ale okręty, kurwa, co to ma być? Tam już paru jest. Powkurwiać ich trochę. To leci. A. Nie wiadomo. Trochę szkoda strzał. Ni chuja. Dobra, to trzeba kurwa zejść. Wszyscy za mną, tak. Ja pierdolę, co za Pokemony, kurwa. O, już biegną jacyś. Kurwa, jeszcze nie zregenerowałem się do końca. No zajebiście wręcz. O. Korsarz. Łożesz w dupę. Ty, fiucie jebany. To ma być korsarz? To są jakieś kurwa żarty? Kurwa, zaraz się zrespią tutaj. Chuju ty, nie rzucaj toporkami, kurwa. Ci łeb rozpierdolę. Ta. Zaraz się pewnie urodzą. Tam jeszcze są, jak widać. Tylko zbyt daleko. O, jeden strzela. Mój chirurg. Kurwa. Też muszę zużyć trochę, ale tak, żeby kogoś zabić, a nie tylko żeby sobie postrzelać. Nie. W tarczę pewnie zapierdalam. O, obrażenia jakieś były. O! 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 Kurwa. Chłopcy się ruszają. Ruszają się. O, jak fajnie. O, będzie bolało. Gdzie jest toporem, kurwa? Gdzie jest toporem, kurwa? Uwaga, topory lecą. Ja pierdolę. Najlepiej od tyłu ich napierdalać, gdy się tłuką z naszymi. Tam jeszcze jedna pizda została. Zabrać mordę. Piękne to było. Szkoda, że nie w łeb. Ty, może nie będzie tak trudno, ale łatwo nie jest. Teraz mam jakąś przyzwoitą zbroję, kolczugę, <clears throat> a nie w tych kurwa w piżamce zapierdalałem. O, jakiś pies biegnie. Chodź tu, bydlaku. O Boże, oje, widzicie jak kurwa topory jakie niebezpieczne? Przydałaby się tarcza jednorazowa. O kurwa, lepsi.
Źle to widzę. O, kurwa! Mojego bohatera zadźgają zaraz. Ty kurwa. O, to strzela. O Boże, znowu oni. Sikie topory, kurwa. No to, nie no, możemy dostać w pizdę. Dosyć porządnie. Kurwa. Bij go, bij. Zajeb blondyna, zajeb go, kurwa, zajeb. No już coraz mniej zostało. O, ten zaraz padnie nasz bohater. A jak? No, dojeb go. Dobra, widzicie? Jak nas mało? Garstka, kurwa. Przejebane. Coś czuję, że dostanę po dupie. Kurwa, bym się wjebał w swoją całą armią, a nie kurwa jakimiś wypierdkami. Kurwa, te łódki nie są takie nawet małe. Korsarze. Kto to strzela? No ta menda, kurwa. Zobaczymy, kto jest lepszym łucznikiem. A, kurwa. Czarnuchu. O! O kurwa! Za nami się ktoś zrespił. Nie. Kurwa, topory. Żeż kurwa. Zdychaj. Zdychaj. No. W nogi, w nogi, kurwa. Możesz w dupę. O, to było piękne. Dobra, ludziska. Dajemy radę jakoś, powolutku. Ale to nie koniec imprezy. O! Kurwa. Potem tarczę trzeba skitrać. A to te cieniasy, grabieżca czy jak on tam. Na korsarze trzeba polować. Tarczę ma. Frajer. W nogi dostał chyba. O! To mi się podoba. Jeszcze tamtych wkurwić trzeba. Nie doleciała. Znaczy krzywo. Chyba. Kurwa, nie widzę. O! Trzeba oszczędzać. Znaleźć jakąś kurwa tarczę. O! <clears throat> To tak na wszelki wypadek. Dobra, tego fiuta można zestrzelić. Tu na razie czysto. Jeszcze tam zostało. Może uda mi się zestrzelić. Jak Bozia da. O, jeszcze jeden. A, kurwa. Za nisko. Prawdopodobnie. Dobra, idziemy. Ty, nie jest tak źle, naprawdę, nie jest tak źle. Chyba ostatni już. Prawdopodobnie.
O Boże, kamieniami rzuca, skurwysyn. Co ty mi zrobisz tymi kamieniami? Ta, to było piękne. Jeszcze ktoś? O, wygraliśmy. Mając odcięty odwrót, korsarze ulegają twemu zdecydowanemu atakowi. Ich kryjówka i łupy są teraz twoje. Ha, ha, ha. Kurwa. 37. O, sztabka żelaza. Kalosze. Tak gdzieś. Tak do stówy gdzieś. O, łuki jeszcze. Strzały to wezmę sobie. <clears throat> W sumie tu ja mam lepszy łuk. Strzały to tam. Dobra. Chuj tam, na razie. No bo warto nawet dosyć powiem. Dobra. Gdzie trzeba wzmocnić trochę? Wyposażyć lepiej. A nie kurwa jak rolnik wyglądasz. 25. Nadal siły nie ma, to chuj. Niech na razie tarczę se ma. Mieczyk damy ci lepszy. Ale chyba nie mamy na razie. O, szczepem może rzucać? Nie. <clears throat> Dobra, to... Co ci tu jeszcze dać? Dobra, umiejętności to... Siła, no trochę... Trochę musi mieć tu siłę. Chirurgia. Albo nie, inteligencja może. Kurwa. Nie no, siłę najpierw trzeba, nie ma to tamto. Opatrywanie ran. Chirurgia, pierwsza pomoc. To na razie chyba... Pierwsza pomoc. Bohaterowie odzyskują podczas misji. Opatrywanie ran. Opatrywanie ran. Chirurgia najlepsza jest, znaczy najprzydatniejsza, nie? Przydaje się często. Dwuręczną oczywiście, potem mu damy jakiś ten. Dobra, to on będzie medykiem. Tych jeszcze nie wiem, ale potem niech zbierają na razie doświadczenie, nie? Przyda się. Tacy buraki, potem się coś tam z nich wymyśli, coś się zrobi, nie? Na razie po prostu niech rośnie poziom. Niech się wszystkich bohaterów zbierze. Mam na myśli tych mojej płci, nie? <laughs> Nie będę bab zbierał, bo za głośno jękają. Jęczą. Jakby były w łóżku. Się z kimś by bzykały, nie? Trochę wkurwiające to jest. Tak co chwilę, taki odgłos. Czekaj. Dobra.
O! Ile banda korsarzy. Trochę trzeba się przydałoby się zregenerować. Bo mnie to wkurwia trochę. Mamy tam kogoś? Chyba nie mamy nikogo. Kogo można sprzedać? Jakiegoś niewolnika. Dobra, te szaty trzeba jebane sprzedać. Ten hełm się przyda. Ten też. 40, 38, 40. Dobra. To tak o. Cyk, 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 cyk. Sprzedamy to. Strzały się przydadzą jeszcze. To jeszcze dla bohaterów jakiś tam. Jak się kurwa znajdzie. Jakiegoś. Nie wiem, dam radę wpierdolić komuś teraz? Trochę za duże ryzyko. Chuj tam. Może nie będzie tak źle. <clears throat> Maybe. No dawaj to, no no. Tak, tak, stara bajka. Spróbuj szczęścia, idioto. O kurwa, teren jaki chujowy. Nie podoba mi się. Staniemy na górce. Jest nas więcej, ale to nie znaczy, że dojebiemy im. Ale widzę, że mam dużo kawalerii różnorodnej na koniach. Z różnych królestw. Nawet paru Arabów się znajdzie. O kurwa, ale oni blisko są. Dobra, do ataku, kurwa. Żeby prędkość konie mogły. Kurwa, jak to się robiło? F3. O. Sobie z łuku powkurwiam ich. O kurwa. Spierdalaj, leszczu. Wow, headshot. O kurwa. Nie, nie, kurwa, to nie było w planie. Oa, ty kurwo. Jebana, wypierdalaj. Kurwa, posiekam cię na kawałki. Wow, strasz się. Widzicie, kawaleria jest zajebista. O, jakie straty? Jeden zabity. Jakiś kurwa cienia spadł u nas. O, najemnicy, kurwa, najwięcej kasy biorą. Żółt tygodniowy jest. Swadiański zbrojny, kurwa, praktycznie najlepsza jednostka. Czekaj. Zsiąść konia. Zsiądą? Teraz? Nie chyba. Można konia pożyczyć, nie? Ale pierdolę. A, jeszcze nam powiększa się armia. Limit, nie? Zwiększa się. Po iluś tam stoczonych bitwach, czyli mówiąc krótko, po ile reputacji się ma. Tak dalej. Czym większa reputacja, tym po prostu więcej złomu.